Hej, cześć kochani, ja z takim e, niespodziewanym <laughs> live'em szy- szybciutko. Chciałabym dla Was na dzisiejszy dzień wziąć karty. To jest mniej więcej ten moment w Twoim życiu, po prostu ta chwila, która trwa, dobrze? Widzisz, tutaj są cztery ramki, wybierz sobie jedną z nich. Tutaj pokażę Ci, gdzie są. Tutaj widzisz jedna rameczka, piórko, <laughs> druga ramka, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Wybierz sobie którąś z tych ramek, która Ci się podoba. I ja położę Ci karty. Jedna to jest karta związana z miłością, a druga to jest karta z kart Tarota, tak? Jedna z wyroczni, druga z Tarota. I zobaczymy, co na dzisiejszy moment powinieneś wiedzieć, ponieważ to jest przesłanie, przekaz od Wszechświata dla Ciebie. Wybieraj ramkę i zaczynamy. Ja oczyszczę tutaj przestrzeń i zaczynamy. Ok. Mam nadzieję, że zdecydowałeś. Jeżeli nie, to włącz pauzę. Cześć Iwonka, witam cały czat, możecie tam dyskutować. E, potem zobaczę, gdy będę robiła bonus na końcu. Także wybierzcie, kochani, ramkę. Skupcie się, która jest ładna, w której byście chcieli widzieć swoje zdjęcie. Mi się chyba najbardziej, wiecie co, która podoba? Mi się najbardziej chyba podoba ta. Ta, ta taka e, jasno-czerwona czy pomarańczowa. W sumie ta środkowa też mi się podoba. Ta nie jest w moim typie, pierwsza. No w sumie to reszta jest okej. No, wybierajcie. Ja położę dla Was karty. Pierwsza karta to będzie z kart Tarota. Przesłanie na ten moment, co powinniście wiedzieć. Przekaz, przesłanie. A druga to będzie kart miłosnych dla Was. I zobaczymy, co tam trzeba, żebyście widzieli. Rysuję dla Was karty. O, to dla mnie już oczywiście. Król Pentakli. <laughs> Jakiś mężczyzna o mnie myśli. Miłe. Jak mi powie, kim on jest, to ja też będę o nim myśleć. Dobrze, wy się skupcie. Zaraz wam pokażę, jaki tarot będę użyła. To jest taki maleńki, żeby się zmieścił do ramki, bo rameczki są maleńkie. Także takie coś słodkiego dzisiaj wymyśliłam. Skupcie się, a ja położę wam tam po karcie jednej i kart miłosnych. Zbierajcie, moje robaczki, ramkę, która do was przemawia, w której widzi, chcecie widzieć swoje ślubne zdjęcie. Lub szczęśliwego singla. Okej, a ja zobaczymy, co dla was Wszechświat chce dzisiaj przekazać. Jakaś informacja odgórnie bardzo ważna. Bardzo ważna informacja. Do pierwszej rameczki. Ok, rameczka druga. Tutaj będzie. Do trzeciej.
Ta, którą ja też wybiorę, bo mi się najbardziej jakoś ta podoba strasznie. Chociaż ta ostatnia też mi się podoba. Ta piąta to mi przypomina jakiegoś robaka z tymi nogami. Ale też fajna. Ta druga jest ładna. No, wszystkie są ładne prawie, oprócz pierwszej. <laughs> Dobrze. Proszę. I teraz kartę miłosną. To jest wa- ważny moment, muszę się bardzo skupić. Wyjmę te karty. Potasuję i zaraz dla Was położę. Która do Was powinna dzisiaj przemawiać? Co jest ważnego, co powinniście wiedzieć dzisiejszego dnia? Ok? Skupcie się, kochani, skupcie się. Pytajcie wszechświat, chcesz, co chcesz dzisiaj mi powiedzieć? Co chcesz dzisiaj mi przekazać w wszechświecie? Co jest najważniejsze? Pierwsza ramka. Druga. Trzecia. Czwarta. Piąta. I szósta. I odsłaniamy. Wielka chwila. Zaczynamy od tej rameczki pierwszej. I pierwszą kartą to jest pasja. Kochani, spróbuj, powiem Ci, kochanie, ty sam sama, zobaczcie, jak pięknie w rameczce się pokazuje. Spróbuj, żeby Twoje serce, Twoja dusza poczuła szczęście, poczuła radość, poczuła pasję. Niech ona Ci poprowadzi, po prostu zobacz, tutaj na tej karcie widzisz tą pasję między tym dwojgiem ludzi? Spróbuj, niech te po prostu Cię te uczucie ogarnie, tak? To jest prawdopodobnie do jakiegoś człowieka, ale wiecie, wiecie co, ja tak z założenia powiedziałam miłość, ale jeżeli ty pójdziesz z pasją w coś innego, tak? Na przykład pielenie ogródka, bo kochasz rośliny, też jest w porządku, w porządku. Tu jest pasja. <laughs> Cudownie! Wiecie dlaczego? Ponieważ dla, druga karta dla nas mówi o szóstce kielichów. To jest tak, po pierwsze, to jest bratnia dusza. Po drugie, to jest tęsknota za miłością, jakąś miłością, tęsknota za osobą, którą znaliśmy w swoim życiu bardzo dawno, może nie ma w naszym życiu, jest aktualnie, ale za nią tęsknimy, tęsknimy za tym czasem. Może też być tak, kochani, że za wami ktoś bardzo mocno tęskni. Ktoś, kto dawno jest w waszym życiu, od dawna. Albo osoba, którą poznaliście niedawno, ale czujecie między wami właśnie tą pasję, o której mówi pierwsza karta. Tu w jedynce coś fajnego jest dla was, przesłanie, że przemyśl sobie, poczuj, może ktoś za tobą tęskni, ktoś chce kontaktu, na przykład z kimś, kim się uczyłeś kiedyś, z kim chodziliście razem na przykład na jakieś wykłady.
Druga rameczka. Najpierw kartę miłosna. Tutaj karta mówi dla, dla Was o tym, żebyście mieli otwarty umysł, bo osoba, która tak naprawdę może przynieść dla Was szczęście, która jest Waszą bratnią duszą, może zupełnie różnić się od Twojego wyobrażenia albo od tego, czego szukasz, tak? Zupełnie może być inna. Na przykład Ty szukasz Polaka, on może jest obcokrajowcem. Także tutaj otwórz umysł. Ta osoba może gdzieś być blisko. Ktoś, kto jest bratnią duszą, to oczywiście wcale nie musi być Twoim mężem ani żoną, bratnia dusza. Przyjaciel, tak? Ktoś Ci postawi na nogi. Ktoś, kto naprawdę może być nie w Twoim typie, ale chodzi o jego wnętrze, tak? To znaczy może to być osoba na przykład, hmm, dajmy na to, żeby nikogo nie urazić, powiedzmy z długimi włosami, a Ty strasznie nie lubisz długich włosów. Ona może taka być, ale to chodzi nie o jej wygląd, tylko o to, jak się zbliżycie do siebie, co ona w Twoje życie wniesie, a Ty w jej, ponieważ to jest bratnia dusza. Um, a kto wie, czy nie bliźniaczy płomień i kto wie, czy nie jakaś wielka miłość płomienna. Tutaj jest karta sprawiedliwości. Wszechświat chce Ci powiedzieć, po pierwsze, może Twoja osoba, której szukasz, to zupełnie już na inny tor wchodzimy, w tym momencie się rozwodzi. Może to jest jakiś sygnał dla Ciebie, kim ta Twoja bratnia dusza może być, ta ważna osoba w Twoim życiu. Może ona teraz przechodzi i rozwód, może separację, a może się sądzi w sądzie o coś, o podział majątku, czy o jeszcze o inne sprawy, może jakieś urzędowe sprawy prze, teraz przewałkowuje, tak? Może dąży do sprawiedliwości w firmie. Mogą to też być dwie karty oddzielne dla Ciebie informacja, że bądź szczery, nie kłam, bo prawda wyjdzie na jaw, kłamstwo też. No jeżeli prawda jest po Twojej stronie, no to będzie Ci miło, gorzej jakby to było kłamstwo, to będzie Ci wstyd. Także tutaj e, zwróć uwagę na to, co Ci Wszechświat chce dzisiaj zakomunikować. Następne karty z okienka tego, to znaczy ramka na zdjęcia. I tutaj macie, o, <laughs> znowu bratnia dusza. I znowu osoba, która e, jest dla Ciebie, mm, dla Twojej duszy, dla Twojego wnętrza, dla Twojego serca, kimś bliskim. Ktoś, kto Cię postawi na nogi, ktoś Ci poprawi Twoje życie, nabierze Twoje życie kolorów. Nie będzie miało barw czarno-białych albo szarych, tylko kolorowe, kolory tęczy. Przy bratniej duszy zawsze jest nam lepiej. Nie musi to być romantycznie, tak jak na tej karcie, ale to może być nawet e, szef, może to być e, siostra cioteczna, ktoś, z kim po prostu jest tak, jakbyście byli ty i druga osoba obok ciebie, taka jak ty. Po prostu jest tak fajnie, tak się fajnie uzupełniacie, że nie musi być nic na siłę.
To tutaj jest tak jakbyś... E, albo jeżeli czujesz jakąś osobę, to to jest potwierdzenie, tak, to jest twoja bratnia dusza. Jeżeli kogoś miałaś na myśli w czasie rozkładu, tak, to też jest potwierdzenie. E, I to prawdopodobnie coś się dzieje w twoim życiu z przeznaczenia, bo masz koło fortuny. Coś, co teraz się dzieje, to ma się wydarzyć, tak? Nie opieraj się, jeżeli ci się wydaje, że to jest trudne, tak? Nie broń się przed tym, ponieważ to ma przyjść do twojego życia. Bo czasami bywa tak, że możemy na przykład myśleć, ojejku, bo ja kogoś zasmucę, no ale to ma się wydarzyć, ta osoba może to ma taką lekcję do przerobienia. Także tutaj to jest taka jedna informacja, druga informacja też, że może wyrusz w podróż, może potrzebna ci jakaś odskocznia, tak? Ale też dobry czas na ten nawozie. Ta ramka, która jest moja, twoja też? Nowa miłość, <laughs> dla mnie wypisz wymaluj oczywiście, bo ja nie chcę starej miłości. Nowa miłość. No i teraz to będzie romantyczne uczucie, to będzie piękna miłość. Wiemy, czym jest nowa miłość, to tutaj nie trzeba tłumaczyć. Rozglądaj się, bo nowa miłość może do człowieka, a może nowa miłość w formie pasji, że porzucisz stary system, tak? Co coś na przykład wcześniej działało w twoim życiu, na przykład kochałeś szyć, a nową miłością będzie malowanie obrazów. Także tutaj jest dla ciebie informacja, że coś po prostu jest dla ciebie nowego w twoim życiu. Jeżeli jesteś w relacji, no to rzecz jasna, że to może być coś innego, tak? Czwórka buław. Też cię chcę poinformować wszechświat, że czuj się bezpiecznie w tym miejscu, gdzie jesteś. To jest miejsce bezpieczne dla ciebie. E, tutaj wystarczy jeszcze troszeczkę podbudować i będzie ci bardzo dobrze w tym miejscu. To jest takie cztery ściany, dach położysz i jest super. E, uważam, że nawet ci, co szukają miłości, mogą się po prostu czuć bezpiecznie, są na dobrej drodze. E, te osoby, które kogoś już mają, to mogą przy tej osobie już zatrzymać się, być spokojni, bo ta osoba da ci poczucie bezpieczeństwa. Tak to w zależności, co u ciebie w życiu jest. E, teraz ja muszę sobie przemyśleć o swojej sytuacji. No tak, to jest fajne. Piąta ramka. Żuczek. Możesz zaufać, tak? Możesz zaufać. Ta sytuacja, o której sobie myślisz, którą czujesz, mówi, że nie musisz się obawiać niczego. Możesz po prostu wnieść zaufanie, tak? Trust. Możesz... Nie musisz po prostu się niczego obawiać. Tutaj ja sądzę, że jeżeli chodzi o jakąś osobę, o coś, coś musiałaś myśleć, tak? Możesz się czuć bezpiecznie.
odnośnie tego, tak? Nie bój się o swoje serce, ale musisz to czuć po prostu, tak? Jeżeli tutaj zaczynasz myśleć w innym kierunku i rozważać, to może nie dla ciebie, ale ktoś ma to wiedzieć, ktoś ma to usłyszeć, że może zaufać, tak? Może zaufać sytuacji, osobie, także dobry kierunek, dobry kierunek. Karta siły, też te karty są takie piękne, te co nawet dopowiadają z kart Tarota. Karta siły pokazuje, że zobacz, tutaj możesz ujarzmić tego kota, tak jak pokazuje te pazury i zęby, tak? Wystarczy mu pomóc. Może on coś jego boli, tak? Bo zawsze wiecie, jak ja mówię na lekcjach Tarota o tym, przy karcie mocy, że przeważnie może ktoś nas krzywdzić, po części czasami potem siebie krzywdzi przez to, przez to, że boi się czegoś, bardzo się obawia i, i coś, mu, coś go boli, serce na przykład. I to wtedy jest agresywny. Gdy my pomożemy, pomyślcie sobie, taka żyrafa to może nie jest za bardzo groźna, ale pomyślcie sobie taki mm, kocur, tak jak na tej karcie, któremu na przykład coś wlazło w łapkę, go boli, przy każdym ruchu go to boli i on jest poddenerwowany, może ciebie podrapać, tak? Gdy mu pomożesz, to przeważnie każda istota czuje, no wiadomo, trzeba umieć podejść, tak? Gdy wyciągniesz mu to, to coś z łapki, on poczuje, że ból odchodzi, wtedy ci zaufa i wtedy jest miło, tak? To to jest jakaś taka informacja dla ciebie, że może możesz ufać tej sytuacji, ale jeżeli czujesz, że, że boisz się czegoś, to może pomóc w jakiś sposób tej osobie, sytuacji, będzie wtedy lepiej. I ostatnia ramka to jest karta, żebyś forgiveness and learning. To znaczy, żebyś wybaczył i to jest dla ciebie lekcja, nauka, tak? To jest, to jest po prostu lekcja od życia, lekcja od wszechświata. Jeżeli ty coś zrobiłeś złego w swoim życiu, to wybacz sobie, wszystkim ludziom, którzy byli, też powybaczaj, pozamykaj te wszystkie drzwi. I tutaj jest karta, mówi, że ciesz się tym momentem, tak? E, przeżywaj ten moment, który teraz trwa, e, nie żyj przeszłością, tak? Wybacz sobie wszystkim sytuacjom i po prostu bądź tu i teraz. One miały czegoś cię nauczyć, tak? Ale to nie znaczy, że masz tam tkwić i tam być jeszcze, żyć w tamtych momentach. One cię czegoś miały nauczyć złego, dobrego, przeważnie złego. No i teraz czas do przodu po prostu, do przodu. No i rycerz buław, <laughs> kurczę, te karty świetnie dzisiaj współpracują ze mną. To chyba przy tym nowiu, prawda? E, ponieważ zobaczcie, one mówią po prostu dla nas historię. Rycerz buław, tak jak tu mówię, do przodu, do przodu, właśnie, cały rycerz, tak? Do przodu, do dzieła. Karty są piękne, bardzo mi się podobają. I teraz zabiorę ramkę i dla Was dam, kochani, zaraz, tylko może ja je po prostu włożę do pudełka i dam bonusik dla moich przyjaciół. Także, kochani, zaraz wybierzecie sobie e, opcję, a ja dam Wam Bonus. Tylko wsadzę karty do pudełka. Bo potem mam tutaj tysiąc pięćset, sto dziewięćset kart ułożonych i muszę je siedzieć przez pół godziny, wkładać do właściwych pudełek. To ja włożę od razu, a potem je wyjmę najwyżej i oczyszczę, ale na razie je zapakuję. Czekajcie, już jeszcze ostatnie. Te i ja biorę dla Was przesłanie, bonus i coś jeszcze. Myślę, że coś jeszcze dla Was chcę dać. Coś tu pusto w tym, w tym pudełku. <laughs> Ha, no bo ja nie wsadziłam tej y, talii. Dobrze, i teraz już zabieram ramkę, żeby ona dla nas nie przeszkadzała. Ok. Mm. Ok, nie mamy rameczki. I teraz możemy sobie położyć, uh, położyć możemy sobie opcję. I położymy sobie pierwszą opcję. Dobrze. Położymy sobie o, drugą opcję, która dzisiaj jest taka piękna świeczka. <laughs> Takie słodkie opcje, co? I trzecia opcja, tu coś złapałam, to jest klips antyczny, mosiężny do papieru. Macie trzy opcje. I teraz muszę sięgnąć swoje aniołki. Przyniosę tu świeczkę z podłogi, która tutaj biedna stoi, się pali. I mamy tutaj przesłanie anielskie. I jeszcze jedną talię chcę wziąć dla Was. E, tak, muszę sobie zerknąć. Aha, czym powinniście dzisiaj się zająć? Co powinniście robić? E, bo co wasze ciało potrzebuje? Wiecie, widzicie, ja próbuję zobaczyć, czego wam trzeba. O, tutaj świeczuszka sobie stoi. Wybierzcie sobie opcję. A ja zobaczę przesłanie anielskie. Mój kochany czat. I love you so much. <laughs> Yes, I am. I am. I'm so funny. Dobra. I teraz tak, kochani, przesłanko. Zaraz razem wybierzemy to przesłanie. Potasuję tylko. Niech się aniołki moje kochane trochę rozruszają. Niech dadzą dla nas najlepszą wersję przesłania. I teraz tak. Dla piramidki mojej i twojej, dla świeczki i dla klipsa. O, jaki on ciężki. Matko święta. <clears throat> Dobra. <laughs> I love you too, <laughs> Iwonka. Dobra, to przesłanie mamy. Teraz y, weźmiemy, co tutaj powinniście, moi kochani, to takie, y, używam teraz tej talii. Co powinniście teraz w tym momencie zrobić, żeby zadbać o siebie?
Co powinniście zrobić, żeby o siebie zadbać teraz w tym momencie? Ok, żeby zadbać. O, to dla mnie. Zawsze, która wypada. O, mam medytować. Nie ma sprawy, zaraz skoczę sobie na łoneczkę. Dobra, teraz dla Ciebie. Karty są piękne, bo pokażę prawą stronę. Są mega. Zaraz zobaczę, co powinniście zrobić, żeby zadbać o siebie, czego Wasze ciało potrzebuje po prostu. Mm, jakieś tutaj dobre, dobre informacje dla Was musimy. Czego tutaj my czujemy. Ok. I jeszcze jedno. Ok, i to. Dobrze. Czy jeszcze jedną? Kogoś, kto będzie czuł, że chce to. Dobra. I teraz przy, prze, prze, prze... Otwieram. Moja medytacja. Dobrze, ja już wiem, że mam medytować. Dobra, to ja to zrobię. Może ktoś chce tą. E, ta karta mówi o tym, jeżeli ktoś chce, chciał właśnie tą, e, że czy ty żyjesz, czy ty śpisz. E, gdy czasami śpimy, przychodzą do nas różne, różne myśli w czasie snu, różne pragnienia, różne marzenia senne. Czasami myślimy, że coś oglądaliśmy, jakiś film, a to po prostu e, czasami może w czasie snu podróżujemy do e, na przykład, mm, nie wiem, czy każdy w to wierzy, prawda? Ale może do świata równoległego, tak? Gdzieś tam podróżujemy, prawda? I coś tam przeżywamy. Potem możemy to y, analizować ten sen, zastanawiać się, co ktoś chciał nam przekazać. Y, czasami może gdzieś w innym świecie równoległym, wy sami, wasza wersja, powiedzmy inna, część waszej duszy, cokolwiek jak to tam można by było to nazwać, coś tam przeżywa w tym czasie, ale pewnie coś innego. I czasami wam to się śni, czasami może wy tam podróżujecie. I tak naprawdę powinniście tutaj wyciągnąć dużo z tych snów, tak? Czasami się upewnić, czy wy na pewno śpicie, a może to nie jest sen, może to są jakieś głębsze pragnienia. Może wy gdzieś przeżywacie coś, co moglibyście wnieść na tą płaszczyznę, tutaj na ten, w tym świecie, tak? Także tutaj jest bardzo takie głębokie przesłanie, ale my przejdźmy do przesłań, które wy wybraliście. I teraz tak.
Przesłaniem anielskim dla tych, którzy wybrali tą pierwszą opcję, to jest amor. Hmm. Napełnimy Twe serce i umysł miłością, budząc w Tobie miłość do samego życia. Źródłem tego przebudzenia stała się Twoja decyzja, żeby otworzyć się na miłość i cieszyć się nią. Pozwól sobie na spontaniczną celebrację wszystkich przejawów miłości. O, coś pięknego. Dzisiaj rano mój syn przychodzi i krzyczy do mnie, bo na dole wpiłam kawę. Cześć, celebryta. <laughs> Polski celebryta. Amor, piękne, celebruj życie, właśnie. Sam chciałeś podjąć decyzję. Może w czasie snu ona przyszła. Hmm. Okej. Pozytywna afirmacja dla ciebie. Pamiętaj, masz mówić tak. Stań przed lustrem, albo jeżeli dla ciebie jest lepsza opcja, to zamknij oczy, tak? Nie musisz siebie widzieć i myśl tak. Zasługuję na wszystko, albo krzycz, mów głośno. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Jestem odważna, odważny, jestem piękny, jestem szczęśliwy, jestem zdrowy, kocham siebie i w ogóle tak mów sobie, afirmuj tak pozytywnie, aż sam w to uwierzysz i to się stanie. A teraz jest znów, my powinniśmy to robić. Wszystkie piękne rytuały na miłość, na przyciąganie pieniędzy. Ja dzisiaj też robię, wczoraj robiłam. I teraz tak. Jeżeli wybrałaś świeczkę, którą nie zapaliliśmy, dawanie i przyjmowanie. Czuję, że ty wybrałaś nieraz tą kartę i czuję teraz w tym momencie, że akurat ty masz problem z tym, że albo dajesz za dużo, a nie bierzesz, albo po prostu czasami za dużo bierzesz, a nie dajesz siebie. Coś tutaj jakby nie ma równowagi. Działanie całego wszechświata opiera się na cyklach podobnych do wdechów i wydechów. A ja tu mówię z pamięci, bo tu piszę do wydechów, do wdechów, do wydechów i wdechów, a ja powiedziałam odwrotnie. Jeśli ograniczysz się do wydechów, tylko dajesz, dajesz, lub do wdechów, tylko przyjmujesz, bierzesz, bierzesz, wypadasz z rytmu wszechświata. Pamiętaj, żeby każdy wdech w swoim życiu zrównoważyć z wydechem. To znaczy i dać, i wziąć w tym momencie. A otrzymasz w ten sposób optymalny stan zdrowia swojego i energii. I teraz do niezapalonej świeczki. Uuu, przyjemności. No, tutaj nie będę wam tłumaczyć. No, w końcu jesteśmy duzi. <laughs> Tutaj rób sobie przyjemności, no ale bez przesady, nie musicie tak robić. Jeżeli przyjemność dla ciebie jest jedzenie pączka, jesteś na diecie, to zjedz tego pączka, no może nic się nie stanie, tak? Jeżeli przyjemnością dla ciebie jest po prostu powiedzieć dla szefa, wiesz co, ty też jesteś dupkiem, a mówisz za moimi plecami, to co zrób. Chyba że masz, nie masz drugiej pracy na wszelki wypadek. No bo wiesz, bo jak cię zwolni, no to co, co ci to da? <laughs> Ale może coś da, no nie? Także zrób sobie to przyjemność. Po prostu pomyśl sobie, co chcesz i sobie to zrób. Upiec sobie jabłecznik. Ponoć jabłecznik z bitą śmietaną każdemu sprawia przyjemność. Ostatnie, ten klips.
Praca z energią. Życie byłoby... Aha, byłoby i bywa też elektryzujące, ponieważ samą jego esencją stanowi energia. Twoje ciało to niezwykłe pole energetyczne, na które miłość wywiera korzystny wpływ. Twe dłonie i serce, tutaj bardzo z tym połączone jakoś, są gotowe, żeby przekazać uzdrawiającą energię Twoim bliskim lub klientom. Ja myślę, że masz moc uzdrowiania. Uzdrowiania, jeżeli nie ludzi, to przynajmniej siebie. Spróbuj. Zobacz, i szczególnie, że masz kartę Czas w samotności. Nie pomyślałeś sobie, że ty sam dla siebie jesteś najlepszym do- doktorem i terapeutą? Mm? Powiedz ty mi. Dobra, to wiecie, wiecie co? Ehm, trzymajcie się. <laughs> Widzimy się prawdopodobnie później. Ja miałam już dzisiaj rano li- rytuał. Pozdrawiam pana Janka. <laughs> I dzisiaj będę miała za chwilę lekcję tarota. Pozdrawiam, zaraz pozdrawiam Lucynkę. I my się widzimy.